Anto, Antoś, chodź tu, Antoś!
Em, tam jest Therizino z małymi dwoma Therizino.
Że co?
No!
Nie gadaj.
Przed nami dosłownie!
Gdzie? O! Czemu tak Kamil? <laughs> Właśnie! Antoś! <laughs> Nie blokuj mnie! Witam, witam z tej strony Barkamko, jest dzisiaj ze mną Dawid osiem jeden siedem jeden.
Coś nam bije. Kurwa.
Oj!
No! Oj, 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 oj!
Dobra, lecimy z nim! On ma siódmy level, leci z nim! Chodź tu, pomóż mi!
Nie mogę!
To pomóż mi!
Nie mogę! Biję go włócznią, włócznią go! Włócznią dziada, włócznią, włócznią go zabiję, zarżnę go! Śmiecia, biję go we włócznią, włócznią w dupę go wsadzam.
Jest, już!
Dziecko, dziecko, dziecko.
Ja chcę jedno, chcę jedno też. Gdzie jest? Jeszcze jedno.
Tam daleko.
Gdzie?
Tam daleko.
To co to znaczy tam daleko?
No tam, gdzie nie patrzę! Ale fajnie, mamy Therizino.
Ale ładny mój! Ja nie mogę!
Mój ma siódmy poziom!
A twój?
Mój ma siódmy poziom, mówię przecież!
Mój też! Ale ładny on jest!
Mój wygląda, jakby miał downa.
Trzeba przywrócić Stefana i tego, Antosia. Weź sobie Terizauna na followa.
Terizauna.
Terizauna weź sobie na followa.
Ale co ty mi ukradłeś? Trusia?
Trusia.
Czemu?
To mój, Trusia.
A ty widzisz mojego nazwę?
Ping pong Macia, co?
Ping pong.
Czemu, po co?
Ping pong potrzebuje opieki. dwadzieścia pięć procent impact. I mean metal.
Dałem ci tam!
Gdzie?
Tam!
Dobra, ok. Ale tamto, tamto przywitanie było takie epickie po prostu.
Ten odcinek nagrywam bez Patrusa. Utrusia wants... Jakie? Handfit Comfort Food! Cooked Prime Meat! Co to jest Prime Meat?
No, ty nie wiesz, co to Prime Meat?
Co to Prime Meat?
To lepsze mięso, idioto. Prastare mięso. Po polsku.
Przepieczone. Mam chyba jakieś. Nie mam, zjadłem! Co wy, co, co nie? Nie, dobra, nie będzie.
Kolego, już ci, skraftowałem ci właśnie metal pick, a, pick.
O, to dawaj, idziemy po... Widzowie, w tym odcinku idziemy po metal.
Weź.
W tamtym dużo się działo, polecam zobaczyć.
To to idź.
Lecę.
To idź. Na raptorze bez raptora!
Czemu?
Ile on ma wagi?
Nie wiem, mało. dwieście.
No to zostaw go!
Ach!
A będzie szybciej! Pójdę...
Ale będzie wolniej!
Pójdę dwa razy, tyle samo zbiorę, a będzie szybciej!
Nie będzie szybciej.
Będzie szybciej.
Nie zaufaj mi, nie będzie szybciej.
Ja zaufaj nie. A tam z tobą się nie da dyskutować. Jesteś jak baba.
O, widzisz? S, S, S.
Jesteś jak baba.
Twoje trusia potrzebuje... Coś, coś tam potrzebuje.
Daj semu! Kamil, ja umrę. Jak umrę, to będzie twoja wina, okej?
No to...
Okej.
Czemu?
Po prostu.
O.
Bo mi nie... Nie... Bo mi nie.
A, okej, fajnie.
No i się.
Pinko ze mną tuptać.
Czemu twoje ma takie łatwe misje?
Bo jest...
A.
Misja, co to G T A jest?
Co?
Kurwa, misję.
<laughs>
Misję ma!
Misję wychowania.
Chłop ma misję. Pero.
To jest! Kamil, ja się tu nie łapię, to jest za... To jest grafika za dobra, ja się nie łapię tutaj. Jest prawdziwe życie.
Co to znaczy, że tam się nie łapiesz?
Nie łapię się. To jest metal? Nie, to jest skała zwykła. To jest metal? Nie wiem. Nie, metal ma takie odrębki metalu teraz, tak? Czemu jest mi lodowato?
Takie kwiatki ma jakby.
Kwiatki?
Takie kryształki malutkie.
To kryształki, a nie kwiatki. No ja pierdzielę, to pomysł. Tajret! Jestem jeszcze głodny!
Się wezmę.
Weź zrób jakieś jedzonko.
Nie mogę. Boże.
Co?
Co ja piszę?
Co ty piszesz?
Serio można zrobić czapkę Mikołaja? Czemu mam dwie do wyboru? Albo to dinozaura i nie dinozaura. A w nocy będą te prezenty!
Serio?
No zapewne debilu, tak.
A, Święty Mikołaj.
Nie pamiętam.
Co dostaliście widzowie od Mikołaja? Bo to będzie pewnie po Wigilii zmontowane.
Ja nikogo nie dostałem. Nic właśnie.
Nie ma tu nigdzie, Kamil, umrę zaraz. Znaczy nie umrę, ale nie ma metalu.
Ping pong dorosła.
Nie ma metalu. To jest...
No ty jesteś ślepy!
<laughs>
Serio, już nawet po metal nie umiesz pójść?
Kamil, tutaj jest za dużo trawy.
<laughs> Wiem, że jest trudniej niż w poprzedniej grze.
<laughs> Widzę metal! <laughs> Widzę metal!
Wiem, że, wiem, że jest trudniej niż w Arku zwykłym, ale dasz radę.
Widzę metal!
O, widzisz.
Już go nie umiem trafić.
Z tego. Na siódmym i ma dziecko. O, noc jest, zaraz będzie ten. Raptor Klaus. Coś.
Dla chcącego nic trudnego.
Witam, witam.
<laughs> O, ładnie rzut wygląda!
Fibra.
Ulepszony, ulepszone są, widzę dwa.
Ja widzę, że do nas podchodzi bardzo powoli Therizino.
Zabij go!
Jak?
Daj sobie radę. E, bo ja nie mam żarcia! Zapomniałem o żarciu! Kamil, ugotuj mi coś w domku!
Nie mogę, nie jestem kobietą.
Jak to nie jesteś kobietą? Reagujesz na wszystko jak kobieta. Nie oszukuj mnie.
O? Co? Co ty dyskryminujesz płeć, że słabsza? Że co, że kobiety do garów?
Właśnie ty to powiedziałeś, kolego.
O! Czemu są jagody w tym?
A czemu nie?
Smajfi.
O, wilki hieny albo wilki, nie wiem.
Czemu zgniłe mięso? Co to jest w ogóle za...
Pomocy! Kamil, umieram! Umieram! Wilki, hieny! Nie wiem, coś!
Nie umrzesz, wierzę w ciebie.
Dzięki za wsparcie mentalne.
Proszę.
Dobiegnę do plaży, nie umrę. Jeśli dobiegnę... Dobiegłem. Błagam coś, żeby się zaczepiły. Cokolwiek. Dodo. Dodo. Ładny Dodo, ale mus musisz umrzeć, przepraszam. Jesteś na dobrą sprawę. <laughs> Razem małego parka. Ładny parek. Hieny mnie dalej gonią? Nie, dobra, już się mogę uspokoić. sześćdziesiąty drugi parek! Kamil, przyjdź do mnie.
Co?
Przy... Ładny sześćdziesiąty drugi mały parek i jego ojciec, ładny.
Kim jest Parek?
Co?
Kim jest Parek?
<laughs> Parasol Olof!
Myślałem, że paracer.
Chodź tu do mnie.
Nie mogę.
Potem przyjdę.
Kurde.
Gdzie go?
Fama... Female stegozaur. Ej, ja nawet gram bez gammy i wszystko widać.
Gigantoraptor.
Co? Nie wchódź mu do gniazda. Musimy go w ogóle oswoić, bo to jest nowe stworzenie.
No.
To jest must have. Lego. Tak to mogę wydobywać metalową siekierą drewno, tak to można żyć.
Mam metalu trzysta prawie.
O, ej, to git, to bardzo git. Ile ten, ten raptor ma wagi?
Ja?
Raptor!
Nie poszłem raptorem!
Serio?
No tak, dlatego mówiłem, że hiena mi umrę!
A. Logiczne.
Kurde no. Ajajaj.
Co tam?
A bo jestem głodny? Tak, jestem głodny. Chcesz mi dać coś do jedzenia? Masz cokolwiek? Jakiś micho?
Nie mam. Boże, są, jak się nazywają schody w tej grze?
Stairs.
Znaczy wiem jak, ale...
Stairs, Kamil.
No wiem, ale to co jest teraz skomplikowany system. Bo jak kraftujesz ścianę, możesz postawić ścianę, otwierane drzwi, ukrytą ścianę, drzwi, ramkę do drzwi, od wielką ramkę do drzwi, podwójną ramkę.
Ej, bo ja nie mam jedzenia!
Ja też nie.
Zrób moździerz, proszę cię. A ja zrobiłem już moździerz, nie rób moździerza. I w ogóle moździerz inaczej wygląda, patrz.
Wiem, jest to taki podwójny.
Nie wiesz.
Wiem. Skąd? Nie wiem.
Ja ci zawsze liki wysyłałem, pamiętam.
Dlaczego?
Albo nie tobie?
Czemu ty mi... Ej, Kamil, ja nie chcę z tobą nic wspólnego. Z jakimiś linkami.
Liki!
Linijki? Co?
Leak! Lik!
Ahahaha.
Czemu są kamienne rzeczy w tym?
Oswoić nam tego parazałka.
To se oswój go.
Strajka.
Ja go odinstalowałem, żeby mieć miejsce na update. Spoko, mogę go zainstalować.
No co jest? Parazaur mnie bije! O!
Co?
Alozaury! Nie będziemy mieć, Kamil.
Co nie?
Gigantoraptor mnie chyba bije. Tak! Pomocy!
Nie biegnij do bazy!
Nie mam staminy! Pomocy, nie mam staminy! Nie wiem, czemu on mnie zaatakował, alozaury są tutaj. Nie mam co zrobić!
Chodź do, na, do mnie, do mnie, do mnie! Do bazy, do bazy, do bazy, do bazy!
Pomocy, mam końcówkę H P.
Do bazy!
Zablokowałem. Nie mam staminy! Dobra, chyba przestał mnie.
Ten się zrespił.
Kamil, alozaury się niebezpiecznie zbliżają do naszego domu.
To weź na nie napuść dwa Therizino.
Nie umiem.
Ja... Jak bardzo się niebezpiecznie zbliżają. Tam?
No, bardzo trochę.
Znaczy nie wiem. Albo dadzą radę Therizino, albo nie. Zobaczymy. Znaczy nie wiem, czy wygrają, bo mają bardzo niskie poziomy. Jest attack this, card, this target.
Widzą! Widzą! Nie trafka mi goni się jeden!
Nie!
<laughs> Dał radę jednemu! Dał radę jednemu!
On mnie nie może trafić!
Dał radę!
No widzisz?
Let's go!
To drewno, co to za skiny? Joe.
Co?
Ribcage. Muskalozaura. Co jest? Może myślałem, że kolejny Therizino nam podszedł do domu.
Czemu?
No bo podszedł!
Atakujemy?
Czekaj, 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 czekaj.
Nie mam H P, nie mam H P, nie mam H P, dobra.
Ja ich dopinguję z boku. One mają H P. Pewnie już prawie poumierały, ale trudno.
What the hell? Rockware... Rock... Ro, no.
No, no.
Femur, equipej, equi, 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 equi,
To! Co to jest?
To jest to trofi!
Trophy.
Trofeum! Kamil, mam trofeum!
Valuable token?
Mam trofeum kolejne!
Też mam jakieś dwa. Czy ty chcesz oswoić małpę?
Tak.
Raptor Klaus się zdefekował.
Szukam go.
W sensie zniknął.
Zniknął?
No tak.
To rzuci.
No rzucił, ale pewnie nie po tej stronie mapy.
Ha.
Bo on biegnie od jednej, po prostu po prostej linii, ale w losowych stronach. Z losowej strony w sensie.
Aha. Ok. Gdzie jest ta małpa? Tu jest małpa. Aby jest problem. Nie umiem, nie umiem oswoić małp.
Czemu? Ja nie mogę.
Zawsze jak próbuję oswoić, to mi ucieka.
Co ten nam chyba. Wow, oswoiłeś małpę. Zrobiłem dziewięć ścian, chyba aż tyle nie potrzebujemy.
Ile?
Dziewięć. Nawet nie wiem, ile potrzebujemy.
Kamil, widać jej nazwę, jak mamy ją na ramieniu?
Co? Nie widać jej nazwy.
A to...
Monkey Banana.
Mam ci banana. O kurde no!
Poziomie siodła na Therizino. Te staminy. Te... Nie trw. Te... Na sześćdziesiąty dziewiąty jest siodło na Therizino, a ja mam który? pięćdziesiąty drugi.
Niech będzie taka nazwa.
Ark nadal jest arkiem.
To znaczy?
Nadal dinozaury we mnie wchodzą i nie mogę się ruszyć.
No i wszystko w normie. No ja też tak, Kamil, mam właśnie teraz! <laughs> Chodź, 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 chodź tu!
Co ty chcesz? Chciałem postawić drzwi.
Dziękuję.
Co? Casti.
<laughs> Co?
Po co ci to?
<laughs> To na tyle. Reszta będzie u tego pana, znaczy tego, tego odcinka.
U tego odcinka będę.
U tego odcinka będziesz. No i na razie, cześć!
Cześć.